Siemano, z tej strony Kaliber dwadzieścia cztery i to pierwszy odcinek serii Shakes and Fidget, więc dzisiaj wam tak krótki, może pięciu, może dziesięciominutowy filmik i pokażę wam ogólnie parę rzeczy, więc najpierw karczma, misja, hmm, fajnie, przegram to, nie wygram, dobra. Gildia. Będzie atak, to jeśli chcecie, mogę wam nagrać, ale i tak raczej nagram i wrzucę to później. Więc zaatakujemy upadłego mnicha. Nie jest jakiś za bardzo dobry i może teraz. No Jezu. Lamiłeś, dziadzie. Co lama. Jeszcze raz, mam grzybka, dobra. A, tak, kryt. Dobra. Dawaj! Teraz się nie może zabić. Dawaj! Tak! Tak! Dziękuję wszystkim. Subskrybujcie mój atak, proszę was. Okej. A prawie następny level. Nic oczywiście, chamy nie dostaliśmy. Nic po chamsku zawsze trzeba grać w gry. Pamiętajcie to. O, właśnie. Pokażę wam. Tu mam toaletę, mam aurę czwartą. Więc tak wam chciałem pokazać tylko. Nie. I tak bym nie używał tej potki. Dobra. Bohater. Hmm. trzydzieści osiem dni. Chyba sobie go zmienię. Mamy dużo kasy. Zarąbiście. Marzyłem o takich rzeczach. Ja. Czemu wcześniej nie wpadłem, żeby mieć takie coś? Aha. Dobra, tam. Ulepszymy sobie inteligencję i wytrzymałość. I szczęście. I już nie mam kasy. Dobra. No to Nie wiem. O, właśnie, zaatakował mi. Nie, zlamiłem. Dobra, nieważne. Co by tu wam jeszcze pokazać? A tak w ogóle to jest mój kolega i gdyby nie on, to bym w ogóle nie grał w Shakesa, więc bardzo mu dziękuję, bo to jest fajna gra. No i tak to tyle po odcinku. Później pokażę wam jeszcze te ataki nagram. I tak to tyle, więc subskrybujcie, komentujcie, do zobaczenia i na razie.